Dzień dobry, e, to będzie pierwszy film ze z, tak, z tego, z tej gry. Witam was wszystkich. E, właśnie pogramy i pootwieram sobie paczki na, e, w Smart Game. Otwieramy pierwszą. Dropnął nam jakiś Marcheras. To, więc no trochę dobra, trochę nie, ale to jest jakby ta pierwsza gra na YouTube'a. Więc jakby no tu będzie minus, no dobra karta, bardzo. Mm, później mamy ten mm, Włochy, Saudi Arabia. I tutaj zmienimy może grę na, od, na dwadzieścia cztery, bo na dwadzieścia cztery nie mam aż wielu kart, a, tu, a w tamtej grze mam trochę więcej kart. Więc otwieramy sobie w tej grze paczki. Więc o, widzicie, yy, gramy sobie. Jakbyście mieli więcej pytań do mnie, to piszcie w komentarzu, ok? Albo z czego mam nagrać, proszę. Ale jestem nowy na YouTube, więc... Więc ja szanuję wszystkich, wszystkich, dosłownie wszystkich. Tylko osoby, które nie są dla mnie miłe, no to ich nie szanuję. Ogólnie, no fajnie jest nagrywać. Po prostu ja bym chciał zostać youtuberem, no bo to mnie tak inspiruje. O, tu jest ciekawy trafisz, Quick. Rijkaard. Dobra, karta wezmę. O, i Laborda. Jak mi się, jak chcecie, to teraz możemy przejść do... Nie przejdę chyba teraz do innej gry. Może i tak będę, jak ja wrzucam chyba trzy, dwa odcinki codziennie. Najwyżej to trzy. Więc spokojnie. Nie ma co się martwić. No odcinek będzie jakiś taki siedmiu, dziesięciominutowy maksymalnie. O, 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 Brazylia. A, Nicole. Słowacja, obrońca Paris Saint-Germain, Skirnia. O, Felix tam był. Fajnie. Ameryka. Boom. Okej. I... Mm, o, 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 czy coś będzie? Ajajaj, no nie. No dobra karta, no ale... No ten, ten Buman, no.
Mm. Wiecie, wiecie, jaki jest mój cel do końca roku? Żeby e, mieć FIFA dwadzieścia trzy. <gasps> Goat. Mm, a, no Jezu. Kurczę. Hmm. No ciekawe. Fekir? Ja nie, bo Fekir to Francuzi. O, walkout. Bayern. To. Ochman. A i tu już mogę moje karty wam pokazać. To jest Ham, Carlos, Viral, Griezmann, Dembele, jakiś Schweinsteiger, Kolejka, Pires, Lakata, Cristiano, Wojtek Szczęsny, Władowan i Onana. Mm. No ja zapomniałem z zawodnikami, Jezu. Mam Cavaningę, Giroud, Joselu, Carlosa P G B. I to chyba na tyle. Jeszcze wejdziemy na rynek kart. Filipele, różne ciekawe karty, o. Tu pokażę wam mój watchlist. Dobra, dobra, robimy trade'a. Mm. Zobaczymy, co on mi da. Jakby on to zaakceptował, no to by było, co nie. Mm, Możemy drafta zagrać w tej grze. Ja ta gra jest fajna, więc e, w komentarzu dodam e, nazwę tej gry. Pewnie niektórzy ją znają, niektórzy nie. Tutaj o Van Dijk. Ja gram na zgrania. Tylko tyle chcę powiedzieć, że gram na zgrania. No to Robertson.
A jak nie ma kogoś z Premier League, no to wybieram tego, kogo znam. Więc najbardziej to jestem za Laniera. O, Kevin De Bruyne. Nic z tego nie przebija. Mm, Saudi Pro, Pro League. Wali, Wijnaldum. Valverde. No, Fekir. Pedro. I jakiś nie mieszkam. Możemy grać tylko menadżera bierze. A co? A, no jeszcze rezerw ławka rezerwowych, no tak. Mm. Uuu, Szena. Nie gadaj. Chyba o to. Tak to. Wezmę go na O. Teraz wybieram losowych. Odegaard. <gasps> Nie, tam był ten! Nie, no ta. A, dobra, ten też jest z Premier League, jaka no to Odegaard. <gasps> O kurde. Mbappe, Osimhen, Haaland, Lewandowski, Kane. No, normalnie bym wybrał Lewandowskiego albo Kane'a. Ale no Haaland, no niestety, no sorry Lewandowski, Haaland, no tak. O ja. Co? Jezu, czemu nie może nikt dobry polecieć? Tylko że... O, Trent. Di Lorenzo. Aha! Bo ja wybrałem Dilo... Ja to, ja to jestem stan umysłu. Julian Alvarez. Eriksen. No ej, no co to było? Courtois. Sorry za muzykę w tle. Menadżer to... Ja zawsze coś złego kliknę. Dobra. O nie, reklama. Sorry, sorry za reklamę i to jest wynik naszego draftu. I ja już kończę ten odcinek. Dziękuję wam za oglądanie. Pa, pa.